Ja do dzisiaj powiem ci szczerze, że ja nie bardzo mam kaca związanego z tą sytuacją.
A to opowiedz nam.
To znaczy, złem jest i złym pomysłem było to, żeby premier dał premię reprezentacji za awans.
Mhm. No ale dał.
Ale jak już... Nie dał.
No ale obiecał.
Obiecał.
Wystawił weksel.
Obiecał.
Tak.
Złem jest, że w ogóle pewnie weszliśmy w tą rozmowę, ale też bądź kozakiem i powiedz przy stole temu premierze, panie premierze, odejść pan, nie?
Z tymi pieniędzmi.
Jest taki moment, że okej, fajnie, obiecał wielką kasę. I ja ci powiem też szczerze, że rola moja, rola Roberta Lewandowskiego, rola wtedy Kamila Glika, zawodników, którzy na piłce zarobili bardzo duże pieniądze, jest to, żeby dbać o tych, którzy tych pieniędzy jeszcze nie zarobili. A uwierz mi, są tacy w reprezentacji Polski.
Wierzę.
Podzielenie tej premii dla mnie, dla Roberta i dla paru innych nie robiło żadnej różnicy w naszym życiu i w naszym portfolio, że tak powiem.
Finansowym.
Było o jeden samochód więcej.
Mhm.
A dla niektórych to były dwuletnie zarobki, trzyletnie zarobki.